Jak prezentować różne rachunki bankowe na wydrukach faktury sprzedaży w Subiekcie G T? W celu prezentowania na wydruku faktury sprzedaży różnych rachunków bankowych, na przykład w zależności od waluty, można posłużyć się nagłówkami. Konfiguracja nagłówków dokumentów znajduje się w module Administracja, Parametry. Standardowo program tworzy automatycznie jeden nagłówek raportu. Należy sprawdzić, jakie dane się tu znajdują. Do wydruku faktury sprzedaży to właśnie z tego miejsca będzie pobierany numer rachunku bankowego. Jeśli numeru rachunku nie ma, to należy go tutaj dopisać. Jeśli jest i jest on tym, który ma być drukowany, to nie trzeba nic dodatkowo wykonywać. W celu dodania drugiego rachunku trzeba dodać nowy nagłówek, więc najprościej będzie zapisać na przykład na kartce wszystkie wartości liczbowe, skopiować treść, wcisnąć OK albo anuluj. I kolejno dodaj i dodaj nagłówek raportu. Teraz należy zmienić nazwę nagłówka, wkleić treść i ją poprawić, wpisując dane rachunku bankowego, w tym przypadku do płatności w euro. Na koniec pozostaje zmienić wartości liczbowe w polach odpowiedzialnych za położenie nagłówka na wydruku i kliknąć OK. Wydruk rachunku bankowego będzie zależeć od wybranego wzorca. W związku z tym należy przejść do modułu Administracja, wzorce wydruku, a następnie powielić używany wzorzec faktury sprzedaży, w naszym przypadku F S Standard. W celu łatwiejszej obsługi w nazwie warto dopisać, że zawiera on dane rachunku w euro. W zakładce Nagłówek dla pola nagłówek raportu należy wybrać przygotowany przed momentem nagłówek zawierający dane rachunku bankowego do płatności w euro. Można zapisać nowy wzorzec. Teraz przy drukowaniu faktury należy wybierać odpowiedni wzorzec, albo standardowy, albo przygotowany dla płatności w euro. Na podglądzie wydruku można szybko sprawdzić, który rachunek będzie drukowany.